W tym zadaniu należy skonstruować kąt alfa tak, aby sinus tego kąta miał wartość równą pięć szóstych. Żeby to zrobić, to po pierwsze znajdźmy w tablicach maturalnych takie wzory. Wybierzmy z nich wzór na sinus kąta alfa i przepiszmy go tutaj. To jest y podzielić przez r. Już tłumaczę, czym jest y, czym jest r. Y to będzie współrzędna y punktu, który należy do ramienia końcowego kąta, który należy skonstruować. Natomiast r to będzie odległość tego punktu od początku układów współrzędnych. I zobacz, na początek narysuj w układzie współrzędnych okrąg o promieniu równym sześć. Ja to zrobię tak mniej więcej. R jest równe sześć. Następnie w układzie współrzędnych narysuj prostą przechodzącą przez y równy pięć. Zauważ, że ta prosta przecina okrąg w dwóch punktach. W punkcie P jeden i w punkcie P dwa. Ponadto wiemy, że tangens tego kąta, który mamy skonstruować, jest ujemny, ma wartość ujemną. W tym miejscu przypomnijmy sobie taki wierszyk. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus jest dodatni. I zauważ, że my właśnie mieliśmy dwa punkty w pierwszej ćwiartce i w drugiej ćwiartce. W drugiej ćwiartce sinus jest dodatni, to oznacza, że pozostałe funkcje są ujemne, czyli tangens też jest ujemny. A to z kolei oznacza, że ten kąt będzie przechodził przez drugą ćwiartkę układów współrzędnych, tylko i wyłącznie. No to narysujmy kąt w położeniu standardowym, czyli na początek zaznaczasz sobie wierzchołek kąta w początku układów współrzędnych, następnie poprowadź taką półprostą przechodzącą w całości po dodatniej półosi x i rysujemy drugą półprostą, która przechodzi przez punkt P dwa i zaznaczamy kąt. I to jest szukany kąt alfa. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!